Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale GearPro kropka p l. Ja jestem Mateusz i zapraszam Was do recenzji dwóch kompaktowych statywów marki Ulanzi. Dwóch kompaktowych, ale czy takich samych? Sprawdźmy to. W dzisiejszej recenzji porozmawiamy sobie o dwóch konkretnych modelach statywów od marki Ulanzi i będzie to odpowiednio T T zero dziewięć Ulanzi Video Go oraz Ulanzi Fotopro X-Aircross F trzydzieści osiem. Oba statywy wykonane są z włókna węglowego, przez co są po prostu bardzo lekkie. Ulanzi Video Go waży półtora kilograma, natomiast Ulanzi Fotopro waży kilogram sto. Każdy z omawianych statywów zaopatrzony jest oczywiście w głowicę. Głowica jest to bardzo ważna część składowa statywu, ponieważ odpowiada za poprawne wyważenie kadru. W przypadku jednego jak i drugiego statywu są to głowice panoramiczne kulowe z tłumieniem olejowym. Jak widzicie na przebitkach, statyw Ulanzi Fotopro co prawda posiada głowicę kulową, jednak wychył tej głowicy nie jest w pełnym zakresie, tak jak w przypadku głowicy statywu Video Go, którą możemy ustawić tak, aby wykonać fotografię czy ujęcie filmowe w pionie. Każda z tych głowic została wyposażona w podziałkę trzysta sześćdziesiąt stopni, co ułatwia nam dobór kadru podczas wykonywania fotografii czy tworzenia ujęć filmowych. Każda z tych głowic została dodatkowo wyposażona w mini poziomicę, która poprawia komfort naszej pracy w terenie. Korzystałem z tych dwóch statywów przez ostatnie dwa tygodnie dość intensywnie i ja byłem po prostu bardzo, bardzo zachwycony możliwością ustawień tej głowicy. Każda z tych głowic została zaopatrzona w taki uchwyt do panoramowania. Dodatkowo w uchwycie Ulanzi Video Go znajduje się cały zestaw niezbędnych kluczy. Także możemy mieć pewność, że zawsze będzie z nami w przypadku, gdy któraś z tych śrub w statywie by nam się poluzowała, to mamy cały zestaw montażowy. W statywie Fotopro zestaw kluczy przychodzi w opakowaniu, natomiast mamy tutaj też klucz imbusowy niezbędny do przykręcenia aparatu do płytki montażowej. W praktyce są to bardzo małe rzeczy, ale już bardzo cieszy fakt, że producent wziął je zwyczajnie pod uwagę, ponieważ śruby w płytkach przykręcane są do aparatu za pomocą kluczy imbusowych, które stanowią element wyposażenia statywu. I mamy pewność, że zawsze znajdziemy je pod ręką, no chyba że je zgubimy, ale załóżmy, że taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Obie głowice zostały również wyposażone w płytki szybkiego mocowania. W przypadku Ulanzi Video Go Odkręcamy pokrętło i wyciągamy płytkę szybkiego montażu. Natomiast w przypadku Ulanzi Aircross trzydzieści osiem, czyli Fotopro, mamy płytkę na zasadzie szybkiego montażu. I ten system chyba przemawia do mnie bardziej, bo w terenie też dużo fajniej mi się sprawdzał, szczególnie w dniach, kiedy mamy bardzo zimno na dworze i każdy ruch palców na mrozie sprawia nam po prostu ból. Także to działa bardzo super i już zamocowane. Dodatkowo należy wspomnieć o udźwigu tych głowic. W przypadku VideoGo mamy tutaj udźwig do pięciu kilogramów, czyli tak naprawdę możemy wrzucić już nieco cięższy sprzęt typu aparaty bezlusterkowe czy chociażby lustrzanki. Natomiast jeżeli mówimy o statywie Ulanzi Fotopro, udźwig tej głowicy to trzy kilogramy. No i tutaj zainstalujemy już nieco lżejsze sprzęty typu właśnie aparaty bezlusterkowe. O samej kompaktowości tych statywów świadczyć będzie ich niewielki rozmiar. Po złożeniu każdy z tych statywów osiąga wartość około pięćdziesięciu centymetrów. Natomiast po samym rozłożeniu VideoGo osiąga wartość sto czterdzieści dwa centymetry, Ulanzi Fotopro osiąga wartość sto pięćdziesiąt siedem centymetrów. Minimalna wysokość robocza VideoGo wynosi czternaście centymetrów, natomiast Fotopro siedemnaście centymetrów. Czy to dużo, czy mało? Każdy musi odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. Dla mnie, jako osoby fotografującej czy filmującej w terenie, uważam, że jest to wartość dopuszczalna. Jeżeli mówimy o statywach kompaktowych, no niestety musimy pójść na jakiś kompromis. Czasem posiadanie statywów w terenie okazuje się niezbędne, więc lepiej jest mieć statyw nieco niższy, niż po prostu tego statywu w ogóle ze sobą nie zabrać. Warto również w tym miejscu wspomnieć, że zarówno jeden, jak i drugi statyw posiada opcję regulacji kolumny centralnej, jak i jej odwrotnego mocowania, co z kolei przekłada się na możliwość przymocowania aparatu czy samej kamery tuż nad ziemią, przez co możemy uzyskać zupełnie inną perspektywę kadru. Sprawdzić się to może również przy ujęciach makro. Statyw Ulanzi Fotopro posiada również możliwość odkręcenia części kolumny centralnej, przez co możemy uzyskać niższą pozycję fotografowania bez konieczności odwracania całej kolumny. Co ciekawe, w zakończeniu kolumny schowany jest również uchwyt na telefon komórkowy, który daje nam również możliwość instalacji naszego smartfona i zabawy w kreatywną fotografię mobilną z użyciem na przykład dłuższych czasów naświetlania. Oba statywy posiadają również haczyk dociążający, na którym możemy zawiesić choćby plecak. Jak już jesteśmy przy samych konstrukcjach tych statywów, czyli mowa tutaj już o samych trójnogach, wykonane one są oczywiście też w całości z karbonu, natomiast VideoGo ma zupełnie inny sposób otwierania nóg. Zabrzmiało to jak zabrzmiało, natomiast w istocie rzeczy wygląda to w ten sposób, że VideoGo mamy takie klipsy. Nie będę się rozwodził tutaj na temat tego, czy te, to mocowanie jest lepsze od tego, które pokażę Wam zaraz na przykładzie Ulanzi Fotopro, bo co Co ludzie, to inna opinia. Ten ma system rozkręcany, czyli rozkręcamy, zakręcamy i statyw stoi stabilnie. To rozwiązanie wydaje mi się, że jest nieco szybsze, natomiast czy lepsze, to już każdy musiałby sobie z Was odpowiedzieć na to pytanie. Każdy z omawianych statywów posiada pięciosegmentowe ramiona, co oznacza, że jesteśmy w stanie przyjąć dowolną wysokość fotografowania czy filmowania. W przypadku Video Go za każdą wysokość sekcji odpowiada klips. W przypadku Fotopro każda sekcja jest skręcana niezależnie od siebie. Statyw Fotopro ma gumowe zakończenia tych nóg. Całkiem sensownie, jest to dobrze spasowane. Statyw powinien stać stabilnie na różnych powierzchniach. Statyw Video Go ma także gumowe zakończenia, przez co będzie on się trzymał na różnego rodzaju powierzchniach bardzo dobrze. Natomiast producent do zestawu dorzuca takie metalowe kolce, które możemy wkręcić do statywu i tego typu kolce na pewno zdadzą lepiej egzamin na lodzie czy też śniegu. Podsumowując, zarówno jeden, jak i drugi statyw to statyw niewielkich rozmiarów, czyli statyw kompaktowy. Ważą także niewiele. Mówimy tutaj o statywach wykonanych w całości z włókna węglowego. W przypadku Fotopro jest to nieco ponad kilogram, w przypadku Ulanzi Video Go mówimy tutaj o wadze półtora kilograma. Oba statywy oczywiście możemy rozłożyć. Wysokość maksymalna statywu Fotopro to sto pięćdziesiąt siedem centymetrów. Video Go jesteśmy w stanie rozłożyć do wysokości stu czterdziestu dwóch centymetrów. Kolejną różnicą jest udźwig głowic tych statywów. W przypadku Fotopro mówimy o udźwigu do trzech kilogramów, w przypadku Video Go jest to udźwig do pięciu kilogramów. Udźwig samego trójnogu w przypadku Fotopro to dziesięć kilogramów, Video Go jest w stanie udźwignąć aż dwadzieścia kilogramów. Video Go ma dołączony dodatkowo zestaw śrubokrętów znajdujących się w rączce do panoramowania, natomiast Fotopro ma dołączony klucz imbusowy znajdujący się w głowicy. Dodatkowo Fotopro posiada w kolumnie centralnej uchwyt umożliwiający montaż telefonu komórkowego na statywie. Kolejną znaczącą różnicą jest sposób samego rozsuwania nóg. W przypadku Ulanzi Fotopro mówimy tutaj o nogach rozkręcanych, w przypadku Ulanzi Video Go mówimy o klipsach montażowych, które po prostu odblokowujemy, rozsuwamy nogę i z powrotem zatrzaskujemy. Czas wspomnieć o tym, co łączy te dwa statywy. Oba statywy przyjeżdżają do nas w futerałach, co osobiście uważam za duży plus. Niewielu producentów w dzisiejszych czasach decyduje się na to, aby taki futerał po prostu dorzucić. Zarówno jeden, jak i drugi statyw posiada możliwość regulacji nóg w pięciu sekcjach. Oba statywy posiadają również głowice. Są to głowice panoramiczne kulowe z tłumieniem olejowym. Do podobieństw możemy zaliczyć również cenę, a ta wynosi tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo, czy mało?
Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Ja osobiście uważam, że za tak kompaktowy statyw z takimi możliwościami warto jest zapłacić więcej, żeby kupić raz, a porządnie. I tak, powoli kończąc ten odcinek, pojawia się pytanie, który statyw wybrałbym ja. Myślę, że zdecydowałbym się na Aircrossa F trzydzieści osiem, chociaż nie jest to taki jednoznaczny wybór. Wybrałbym go tylko i wyłącznie dlatego, że jest dużo lżejszy, a statyw ciężki już mam. Jeśli jednak uważasz inaczej jak ja, bo masz przecież do tego prawo, a chciałbyś kupić jeden z tych statywów, to zapraszam Cię serdecznie na stronę w w w kropka gearpro kropka p l po te statywy i wiele, wiele innych akcesoriów do Twojego aparatu czy kamery. Cześć!